Siema ludziki, dzisiaj mamy dziesiąty odcinek ym, z Battlefielda. Mam nadzieję, że nacisnąłem F trzy, a nie F dwa. Ta. Bo są lagi takie malutkie. No i wczoraj nam się gra zbugowała tak jakby, że nie było dźwięku. Mm. Jezu, co to jedzie? I znowu nam się dźwięk buguje, what the fuck. Co z tym dźwiękiem się dzieje? Nie mam amunicji, no super. Gdzie w ogóle jestem? Nie wiem, co mam robić. Tato, ratuj, nie mam amunicji. Tato, ratuj. Gdzie jest jakaś amunicja? God damn it. God damn it, son. Dawaj tutaj do auta, wsiadaj. Aj. Ale płynność niesamowita, o ja. Wolałem, jak było w budynku. Ziom. Jakie mam cele? Odeprzyj atak wroga. Czyli napierdziela ile wlezie. Innymi słowy. Gdzie to? Trzeba zebrać ich amunicję, nie? Amunicja, znaczy broń. Dawać broń. Gdzie jest? Oh, fuck. A, amunicja. Ścierwa. Zapisywanie. Yeah. Fajnie. Dobrze. Tak więc trzeba przeład-, a nie. Było przeładowane, a to ciekawe, ciekawe. Dobra. Ruszać dupska. <laughs>
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny.
Nie wyglądało to ciekawie.
Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego.
Wow.
Zrozumiano?
Nie.
Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Zrób na otwartym terenie, spieszcie! Ognia!
Co to?
Rosjanie płyną na wprost!
Wygnoję. Zabiję was. Z wyskoku to było profesjonalne. Stój! O Boże. Oh fuck, damn it! Shit! Nigga. Oh nigga.
Gdzie ja to wystrzeliłem w ogóle? <laughs> Gdzieś w kosmos, kurde. Jeszcze lagi, o Boże, co to jest? No, no, nie ruszaj się, jak chciałem atakować, co? No. Dobra robota, ota. A co do płynności gry, to teraz już nie jest tak kolorowo i pięknie, jak to było w pomieszczeniach. Ale to przez Frapsa. Zdecydowanie przez Frapsa. Bo ja teraz mam na ustawieniach auto, a jak przechodziłem kampanię be-, bez nagrywania, to miałem cały czas ustawione na ultra i ani razu mi się nie ścięło, nie wyłączyła gra mi się ani razu, ani nic.
Kolumna naprzód marsz!
Tak więc wszystkie ściny i wszystkie takie te to przez Frapsa.
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Jak mówiłem wcześniej, to tak, żebyście się nie, nie zniechęcili. A to jest mój. To jest mój? Tak. No co za lagi. Ja nie mówię ten. Po lagosku. Kurde, nie mam amunicji, fuck. Zmienię broń, balasie. No nie na tą. A! A! Amunicja jakaś by się przydała do mojej giwery. To jest gówniana. Szczerze mówiąc. Ta będzie lepsza. Oh fuck. Damn it, son. Wow. Co się z, dźwięk z dźwiękiem się coś rąbie. O, siema ziom. Amunicja. Nie, to nie jest amunicja. O, yo. Siema. Ej, no skończy się to kiedyś. God damn it. Tutaj powinna być amunicja. Albo i nie. Byłem pewien, że będzie. No to skuteczniejszy byłem tam.
Dobra. O, mój samochód. <laughs> Dobra, nieważne.
Prawej! Kurwa, dostałem! Ogień osłaniający! Pilnować sektorów! Widzę!
Granaty by się jakieś przydały, a nie. Bez granatów w takiej, w takiej grze się nie da grać. What the fuck? Co nie... Aha, no fajnie. Jeżeli niby skąd teraz mam wziąć amunicję, co? Dobra, to się wrócę. Super. No po prostu bajerancko. Nawet tej amunicji to miałem chyba trzysta pięćdziesiąt. Jak to możliwe, że kurde nie mam nic? Co za goddammit, son. <laughs> Sorry Kane, jeżeli to oglądasz, wybacz. Amunicja. Mm. To znaczy, że poznikała. Mhm. A. Ehm. Lag. Wybaczcie. To jest właśnie przez Frapsa. Takie rzeczy się dzieją przez Frapsa. I te wszystkie lagi i T P. Wiecie, o co chodzi. <laughs> O kurde. Ej. Y, pobiegłem sobie do tyłu i się wróciłem. I... Aha, no spoko, spoko. W Call of Duty trzeba było, było ich wszystkich rozwalić ręcznie. Za pomocą jednej broni. Amunicja. W mordę mać. Ta będzie lepsza, bo to nie ma żadnego celownika. Albo ma, nie wiem. Tam je... O, ta, ta jest spoko. O! What the fuck? Zatłuk. No mam jeszcze jedną amunicję, no i co? Znaczy jeden nabój mam. Co mam zrobić niby? A? Hmm? Aha! No kurde! Kamikadze! Ła! Ła! Pięknie!
Leżymy i robimy pod siebie, musimy wydostać się z podobnia!
No.
Powietrza! Jeszcze dwa B M D! Transportery odczepione!
Piękny wybuch. Ale widziałem ładniejsze.
Przemieszczają się w naszym kierunku. Widzę! Blackbird, pilnuj sektora, pomóż Blackbirdowi!
Jaki bezsens. Moja broń jest działająca. Fuck yeah. Dude. What the fuck? Co za gówno, jakie ta, jaka ta gra jest bezsensowna. Czasami to jest po prostu żałosne. No! Całkiem ładnie to wygląda, szkoda, że nie jest to woda taka. Taka jak woda, tylko takie... A tutaj jest woda jak woda, a tam jest taki syf.
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej radyckiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa. Panowie, panowie, nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Bania.
Sierżancie Campo, Blackbird, przecież słyszeliście rozkazy!
Odrzutowiec! Chyba nie nasz, co? Widział nas? Widział nas?
O, zawraca! Mamy przejebane!
Kryć się!
Oh, god damn it. O, w dupę. No nieźle, nieźle. Nieźle. Zostawili mnie, nawet nie zauważyłem, że zginąłem. Znaczy, nawet nie zauważyli, że zginąłem. Kurde. Ścierwa. Ta gra ma strasznie dużo bugów jeszcze. Bugów. Aha. A, ukryłem się przecież. O, w mordę, no. Mm. Jeżeli nie zauważyliście, ja przed chwilą przerwałem nagrywanie na jakieś dziesięć sekund, bo żeby nie tracić czasu. Teraz trzeba się ukryć. Wow.
Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca!
Mamy przesad.
O ja.
Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Chodź, stary, rusz się!
Szybciej, już jest!
<laughs> Teraz jak pierdniesz, to się zabije.
Jazda! Jazda! Blackburn znajdź Stingera powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa dzieci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
Niezła akcja! Oto widzimy Wisłę.
Naprzód, naprzód! Nie mamy szans! Blackburn! Montes! Śledź!
O, shit.
Teraz Maskowi, z biegiem!
No i co, jest?
Utkwił w tym jebanym wraku!
Nadlatuję!
Nie wychylać się, kurwa!
O, w dupę. O, w mordę. Pic, pic.
Uzbrajaj, przełącz ich w górę!
Pięknie, nyga. Jeszcze raz i po nim. Co to było? Wow. Nieźle się odbił. A wy żyjecie? O, w mordę. No, krew zniknęła. O kurde.
Blackburn. Steve, ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli. Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają. Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
O ja. Kiepsko. I teraz mamy ostatnią misję. Zdaje się. Zdaje się, że to jest ostatnia misja. A ja sobie sprawdzę za dziesięć minut miejsce na dysku. Ile mi jeszcze zostało miejsca? Znaczy na, na dysku um, teraz zapisuję na D, zdaje się. Bo to miałem osiemdziesiąt giga, a na C miałem pięćdziesiąt chyba. I jakby brakło, to zmienię na C. Po co ja to w ogóle mówię, Boże?
A, a więc, a więc, więc w dolinie, dolinie, wień, nie, wień.
A, cutscenka to muszę pominąć, bo... Po pierwsze spoilery, no ale w sumie nie wiem po co ja... Wiecie no. Spoilerów to tam nie było za bardzo. Znaczy były, ale was to za bardzo nie obchodzi, ponieważ to jest Let's Play, a w Let's Playu pokazuje się całą grę. A ja wam cutscenki pomijam, bo lagosy są straszne i to jest po prostu żałosne to oglądać. Po rusku gadają. Po rosyjsku. O, a właśnie, co do Killing Floora to już mam. Już jest zainstalowany. Na pulpicie już jest. O. Nawet włączyłem. Włączyłem, ustawiłem opcję, zagrałem sobie w singla przez jakieś pięć fal i wyłączyłem. Mnie by wywiało. Sądz, sądząc po mojej posturze. Co oni robią? Co to jest?